Natomiast resztę, panie pośle, osądzi sąd, który będzie na pewno wzywał biegłych, będzie miał dokumentację medyczną, z którą my nie możemy się też pewnie do końca wszyscy zapoznać. On będzie o tym decydował. My otwieramy drogę lub nie dla sądu do podjęcia tej decyzji. To jest wszystko, co możemy zrobić.
Panie marszałku, w takim razie, mogę przez mikrofon?
Proszę powiedzieć.
Chodzi o to, że w takim razie dlaczego prokuratura nie dołączyła opinii lekarskiej? Proszę powiedzieć, bo ja tego nie rozumiem.
Ja tego nie wiem, panie pośle, natomiast my głosujemy na podstawie tego wniosku.
Ale my głosujemy.
On jest dopuszczalny z punktu widzenia prawnego, z punktu widzenia ustawy o wykonywaniu mandatu i regulaminu Sejmu, a decyzję każdy podejmuje z nas.
Panie, Panie marszałku, nie mamy, nie mamy wglądu w opinię. Panie marszałku, nie chcę się kłócić. Nie mamy, nie mamy wglądu w tę opinię, to jest raz.
Nie, ja też.
A drugie, to jest wniosek, który do nas jest skierowany, że my uchylamy immunitet, a nie do sądu.
Rozumiem.
To są dwie różne rzeczy.
Rozumiem. Nie, nie. My, my, proszę pana, tylko decydujemy o tym, czy sąd będzie, mo, może podjąć taką decyzję, czy nie może.